Szanowni mieszkańcy gminy Kozy, kolejna kadencja samorządowa dobiegła końca. Dziękuję wszystkim, którzy obdarzyli mnie zaufaniem. Dziękuję także za słowa krytyki, które wpływały na mnie mobilizująco. Myślę, że jako wójt wywiązałem się ze swych przedwyborczych zobowiązań. Cieszę się, że jest to dostrzegane i za to także dziękuję. Nasza gmina po raz pierwszy cieszy się w województwie tytułem najlepszej gminy na Śląsku, a w rankingu ogólnopolskim jesteśmy na dziewiątym miejscu. Osiągnięcia te chciałem poddać pod rozwagę tym, którzy za wszelką cenę i wszelkimi sposobami stwarzają atmosferę katastrofalnej beznadziei. Szanowni Państwo, mimo że rachunek ekonomiczny to nie karta życzeń, to dziś już mieszkańcy korzystają z odrestaurowanego centrum z funkcjonalnym domem kultury, parkiem, pocztą, parkingami, posterunkiem policji, który po dwunastu latach nieobecności powrócił do naszej miejscowości. Nowe obiekty sportowe, place zabaw, przebudowane mosty, nowe ronda, kontynuacja kanalizacji, całodobowy monitoring, nowe oświetlone ulice jeszcze niedawno były tylko marzeniem, a dziś już służą mieszkańcom. Rzeczywiście może już spowszedniały, ale to normalne, do dobrego wszyscy szybko się przyzwyczajają. Będąc wójtem dwóch kadencji, kierowałem się wyłącznie realiami, ku zadowoleniu mieszkańców jak najliczniejszej części naszej społeczności. Mój udział w dokonane, dokonaniach na rzecz gminy i jej mieszkańców jest ewidentny, jest namacalny, obok tego nie można przejść obojętnie. Nie można go zniszczyć brutalną grą wyborczą, czy też pospolitą plotką lub pomówieniem. Zdaję sobie sprawę, że jest jeszcze wiele do zrobienia. Szanowni Państwo, jeżeli jesteście za porządkiem, bezpieczeństwem, komfortem życia, rozwojem i osiągnięciem standardów europejskich, to nie może Was zabraknąć w czasie drugiej tury wyborów. Głos oddany na mnie to kontynuacja dotychczasowej pracy gwarantująca realizację wyznaczonych celów. Liczę na Państwa udział w wyborach i na głos oddany na moją osobę. Dziękuję za zaufanie.